Witam, ja jestem Siedzio, a to jest kolejny odcinek serii Pogiercujmy w Minecraft. Są ze mną ci co zawsze, o.
No.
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 No, przedstawiać się nie musimy.
Moment. Dobrze.
Ha. A.
Okej, musiałem.
Co wy tak długo? Co robicie?
Hopie, sprawdzałem parę rzeczy. Ja nie mogę, coś mi dzisiaj odwala.
Trzeba się palić. Uhu.
W dzisiejszym odcinku pokażemy.
Au.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Nie, nie to. Pokażemy, jak budujemy tą wieżę. Tamte fundamenty, co były.
I przy okazji nakurwiamy kilka salt.
No, tamte fundamenty zburzyliśmy. Postawimy coś nowego. Ja
Kurde, też bym zginął prawie od wysokości. To twoje itemy są tutaj.
Nie zbieraj ich.
trochę zmieniłem skina.
Za późno.
Wiktor też. Doniu też. Inaczej teraz jesteśmy.
Ej, ja pytam.
Mam trochę...
Pamiętaj, że ja pamiętam wszystko, co ja miałem.
Uwaga. Hardcore!
Bierz.
Oj, oj, oj! Było blisko.
Jumpa.
Czemu ty musiałeś przeżyć?
Tu masz wszystkie rzeczy, ja Brickstone'a tylko wziąłem. Nie straj mamie na kolano, chodź. A, coś mi na
Widzicie, jaki Doniu jest teraz piękny? Jak po jakiejś bijatyce.
Tak. Co? Pewnie na emosa mnie zrobiłeś, nie?
Nie. Doniu nie wie, jakiego ma skina. Ej, no tam płyniemy.
Jest to ukryte bardzo jest to ukryte tajemnicą.
No, tylko dla ciebie.
Dla mnie też.
Aha, no to się przyjrzyj, jak on... Oj, Doniu się topi.
Jak ja mam się przyjrzeć, skoro ja nie mam ustawionego tego samego softu?
Aha. No.
O, kurwa.
Doniu.
Ja! Zwykła?
Co to Doniu? A nie, to nie Doniu, to kałamarnica. <laughs> To
Dzięki. Jestem bardzo podobny do kałamarnicy. Wiesz, mój nowy imidż bardzo przypomina imidż kałamarnicy, tak?
A ty wiesz, może to... Znaczy może w nowej...
No co?
A.
Nie wiesz, jakiego ma skina, nie?
No, ty, Wiktor, znowu się obżerasz, Jezu, co tak długo czasu ci to zabiera?
No, co ty gadasz? Ja zbieram itemy, które mi wypadły.
Jak do mnie mówisz, to wypój te kluchy.
Ej, spód robimy z briku, no nie?
Nie.
Co?
Nie wiem.
Ty też się obżerasz. Ty. Patrzcie, jak on podarty cały tutaj. Jeszcze mogłem mu zrobić...
Dobra, chodźcie.
Jeszcze mogłem ci zrobić podbite oko, to by było już kompletnie.
Dobra, nie pierdol, tylko smaruj tym dżemorem, chodź.
Gdzie ty idziesz?
Nie wiem.
To tutaj.
Co? Na takim głównie chcesz tą wieżę robić?
No. No.
A ten co robi tak długo, co?
No, obżera się.
Kąpię się.
Aha, kąpię się. Okej. Trzymaj tam. Czekaj. Tak jakbym mam... Wow. Jak ja lubię changi.
Super, no.
O, glina. Normalnie bym się cieszył.
To ty policję wyzywasz?
Nie.
Ale ty wafel jesteś.
O.
Hehe, klej.
Już są changi.
O Jezu!
No co? Czemu mnie bijesz?
Nie biję.
Też mam miecz, bój się. No, do wody wpadł. Dobra, to co? Ale ja z Brickstone'a, bo ja mam bricka tylko. A dawaj taką dwukolorową. Brickstone, zwykły brick. Brickstone, brick, zwykły brick.
Teraz sprawiam czas zamyślenia
Taką dwukolorową.
A jak czym się różni Brickstone od zwykłego bricka?
się.
No. Brick wygląda o tak jak tu. O. Widzisz? Patrz.
Aha. Nie, ja chcę Brickstone'a. Tylko. No dobra, niech ci będzie.
Albo inaczej. Główny ten słup zrobimy z Brickstone'a, ale górną tą taką, wiesz... Co mi się stało? Górną... Ten daszek, no nie? Miejsce do obserwacji zrobimy z bricku, dobra?
Czekajcie chwilę.
Czubek. Wy jesteście? Doniu jest, bo już...
Ja jestem, ja odpłynąłem w krainę Morfeusza. Jeśli wiesz, co to w ogóle znaczy.
J, J.
Dobra.
No super, super, kilkusekundowe ZW.
Dobra, dawaj, Wiktor.
Nie.
To daj mi połowę Brickstone'a, to ci pomogę. Albo chociaż jeden stack.
Aha. Zebrałem ten klej, który wiedziałeś, grubasie.
Jaki klej.
O glinę.
Aha.
No.
Ale nie potrzebne.
To chyba na początku się...
O, pokaż.
A w narożnikach oczywiście lawa. Za późno. To co, budujem?
Ale może jakiś spód taki ciekawszy, co?
No to po to mam zwykłego bricka, żeby to górę i spód zrobimy z ładniejszego.
Tadam!
Też to chciałem zrobić, ale dobra.
O ty. Kto kurwa pierwszy?
<laughs>
Doniu, 3, 2, 1.
Doniu, też mam to. Nie, bo go zabijesz. A my kręcić. To co, robimy taki spód? Dobra, później się wymyśli coś fajnego.
Donia nie ruszysz, Donia nie ruszysz.
Jak na razie tak, dobra?
Pip, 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 pip.
Rozumiem, że tak. To buduję.
Tam gdzieś może okna wryżniemy.
Wyrnąć to ja ci mogę w
Doniu, ogarnij się, co?
Kojarzę.
Na wizji nie powinniśmy aż tak dużo. O ty.
What?
No! Ech.
<laughs> Chciałem ci jedną sztukę sprzedać, ale wyszły dwie. Bo tak ty to tak zaspamiłem, wkurzałem się na ciebie.
Dajcie mi...
Dzięki, dzięki.
Oko, o lag, o, te, doświadczenie.
Moment. Okej, dobrze.
Ja, bo ja nic nie widzę przez doświadczenie.
Doniu, musiałeś mnie zabijać.
Dawid, Dawid pomocy.
No ja też mam ten sam problem. Robię cięcie.
Ale dopiero wtedy biegnie.
Witam. Po cięciu.
Dobra.
I co? I powiedziałem to.
Poczwórę robimy.
Okej, momencik.
Co?
Nic, nic.
Ryj, ryj.
Okej.
No kurde, ja... No odsuń się, ja tu.
Co wy... Doniu!
Hardkorowo, nie ma lipy.
Spalisz nas.
<laughs>
Dobra.
Yeah!
Aj.
Dobra.
Doniu, Doniu.
Nie ma upierniczania się, bo kurde musimy podwyższyć frekwencję polską, krajową. A my co robimy? Upierniczamy się jak zwykle, nie?
Miałeś się ogarnąć.
No, dobra.
Tak, tak, tak. Dobra. Nie stroj mi na kolano, chodź.
Od razu przewidzieliśmy okna, takie małe sprawy, obgadaliśmy.
Tu nie, tu nie. Nie, no dobra.
Tak to będzie wyglądało. I nie gadaj.
A opowiedzieć wam suchara?
Tak.
O, sorry. <laughs> Akurat.
Co robi Nergal w Sejmie? Pali kota.
A, o.
Ej, ty, to mój suchar miał być.
Ech. Nie, to wasze suchary to są żałosne.
Nie gorszy. Na pewno nie będą lepsze od twoich.
Ja nie opowiadam sucharów.
No bo ty w ogóle nie znasz żadnych kawałów.
Ej, to...
To jak ty możesz opowiedzieć nawet i suchara?
Daj tu briki, żeby można było wejść, bo sam wszystko robisz.
Aha, sorki.
Ej, nie, nie tak często.
Ninja.
Aha, dobra. Ach. Nie! Odsuń się. To nie ma tutaj być. No, nie bij mnie.
Sorry.
Ninja.
To ty wybijasz okna, dobra? A ja stawiam te głupie klocki.
Super mi pracę dałeś. Tutaj zostaw, tutaj nie daj.
Aha. Naprawiam. Aha.
To dwa.
Dziura, dwa przerwy, dziura, tak?
Tak.
Czyli tu dziura. I tu dziura. <laughs> I tak tak miało być. Gdzie poszedł Doniu?
Ej, zrobiłeś podwójną dziurę.
Ninja! <laughs>
Ups, nie to.
Nie, nie. Co ty zrobiłeś do mnie? Ała.
Idę po twoją śmierć! Kutasie. Nie no, tak sobie tylko żartujemy, prawda?
Oj! Dobra, dobra, nic nie.
My się bardzo szanujemy, my się bardzo szanujemy. Jesteśmy zgrana ekipa. O, będziesz zrobili.
<laughs>
Co on zrobił?
Tak ma być! Nie gadaj.
Ej, no ja miałem co zrobić.
Au.
Lecę. Ty paruwo! Wszystkie dirty jak zeskoczyły do niej. O.
Aha, czyli teraz dziura.
Wiesz,
Nie to!
moglibyście bardziej to przemyśleć, nie wtajemniczyliście mnie w swój jakże genialny plan.
No.
Rób to co my.
No, a myślisz, że co, że ja jumpuję, bo ja nie wiem.
Ninja.
A co ja mam twoim zdaniem robić?
No to co my. Tak samo budować do góry.
No co?
Dawid, ty masz
Jeszcze jakbym miał Brickstone'a, to już by było...
<laughs> Idę, idę.
Ty robisz schody.
Wiem, wiem.
Tak. Jeszcze mnie pcha, no! No
Ja cię nie pcham.
za cwel, no.
No.
Ci wycwelę w kakao, to inaczej będziesz.
Doniu, ogarnij się.
No co jest? Co jest? Skąd ja mam dirty, co? O.
No, no, tak nie miało być!
No nie, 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 nie. Odejdź, odejdź.
Idź sobie.
Opie! No. Ja tu architektem. O kurde, zleciałem. Będę.
Czekaj, Wiktor, masz. Ty też robisz schody.
Nie no, synek, bo jak ja ci pierdolę, to ci całą chałupę spalę. Prawego, prostego pierdolę.
Okej. Kończymy part pierwszy naszego odcinka.
O Jezu, znowu!
No, part drugi będzie oczywiście, nie?
No Jezu.
Ale to ile to już kręcimy niby? Co?
Jak na razie tyle zrobiliśmy.
Ale ile?
<laughs> Właśnie.
Nie.
No, 15 minut równo. O, już kończymy. To co, nara nas do parta drugiego.
No, no.
Ale jak
Kurde, tak to byśmy nie mieli jakiś, kurde, nie wiem. Gdyby to jebane YouTube nas doceniło. Tak to byśmy, kurde, nie mieli żadnych jakichś, kurde, limitów.
No.
Wiktor, daj mi trochę Brickstone'a, dziewico. Smętna. Co? O. Dzięki, dzięki, dzięki.